Witam wszystkich na kolejnym vlogu. Oglądam właśnie vlog DJ Darasa, którego subskrybujcie, lajkujcie. DJ DaRAS. Polecam. Zajebiste dymy. Znajdujemy się, jak widać, u mnie w studio. Tak, troszeczkę niewyraźnie widać, troszkę za dużo dymu. Wytwornica zrobiła swoje. A więc DJ DaRAS. Abyś szybko powrócił do nas, ziomek. Brakuje nam ciebie. Czekamy na ciebie. I będziemy czekać. Nieważne ile. Będziesz, to będziesz. Po prostu czekamy na ciebie. Sorki, że ta kamera lata, ale jestem troszeczkę nawalony. W każdym razie abyś szybko powrócił.
Dla jadącej. Yellow, hello Finn. Witamy Natalię.
Te dawne live'y. Piękne czasy. Te czasy mają powrócić, kurwa. Już ja tego dopilnuję.
Nocne trzaskanie, tak właśnie budzimy sąsiadów. Nie ma spania.
Budzimy, bo jest pierwsza w nocy. Jest pierwsza w nocy u mnie. Teraz. Dokładnie, uwaga. A. Łobaben, 1:50. Łobaben. Jest druga nad ranem. Jednak. No to co?
Jest już z nami właśnie ekipa pirotechniczna. Będziemy wysadzać. Będzie dymy.
Dymy? Ekipa pirotechniczna?
Witam Agnieszkę. Tak właśnie pozdrawiam dla Agi.
No to leci. Aga.
Od Krzyśka.
No wiadomo. Aguś. Wszystkiego dobrego. Ale przede wszystkim pozdro DJ DaRAS.
Witam Anetę, witamy Karolinę, siemano.
Sorki, jest długa nad ranem, więc nie odpalę nic większego.
Popatrz, obudziła się.
Ale to mogę. Lecim na trzecim.
3, 2, 1.
Jebło. O, mój kot właśnie wpadł do pokoju. Panie Garfieldzie, witamy na imprezie. Pozdrawiam mojego kota. No to co? DJ DaRAS! Jak się nie zabije do... Dobra, dotrwałem do okna. Łababen. Polecą fajerwerki przez okno.
Dobra, przesunę kocie spanie. Mam nadzieję, że mi się uda nagrać DJ DaRAS dla ciebie. Kij, kurde. Najwyżej dostanę, kurwa, mandat kolejny. <laughs> Czego się nie robi dla najlepszego DJ-a w Polsce? Proszę bardzo, odpalone. Może być widać. Druga nad ranem. Kraków. Pozdrawiam. No, troszkę słabo widać, ale coś tam widać. Kraków pozdrawia DJ DaRAS. Jak najbardziej. 100%. Ale wali. Wali siarą. Wali piekłem. Ło, telefon odpadł od statywu. Spierniczam stąd. Dobra. Ja się ewakuuję. DJ DaRAS. Jeszcze tutaj nagram. Postaram się nagrać powrót do mojego O, baben. Ła, baben. Wpadłem na zlew. Dobra, sorry. Fajerwerki. Dym, to jest zły pomysł. Mało co widać. A, bo ja mam przecież kamerę włączoną, dobra. DJ DaRAS. Wszystko dla ciebie. 100% mocy, wsparcia. Masz wrócić do nas. Jak najszybciej. Masz tu wrócić do nas. Jak najszybciej. Mam cię zobaczyć na tym ekranie, kurwa, na żywo.
Tak zaczynamy siarze. Moc, energia.
Sorry za przekleństwa, ale wiecie, no, dobra, dam plus 18. No. DJ DaRAS, sorry, że trzęsę kamerą, ale jest druga nad ranem, a ja odpalam fajerwerki przez okno i piję alkohol. No. Kto pirotechnikowi zabroni, nie? No. Wszystko co dla mistrza najlepsze. Masz wrócić, chłopie. Czekamy na ciebie, ziomek. Czekamy. My czekamy na ciebie. Sorry, że takie jakieś satanistyczne tutaj tematy tam z tyłu. No spokojnie, już się nawróciłem. Ale kurwa, nutę, nie. Mi tego brakuje. Mi tego brakuje, nie wiem jak wy. Izabela, pozdrawiam ciebie przede wszystkim i Madzie. Chciałem pozdrowić was dwie obie. Fanki DJ DaRAS też. Które jesteście fankami właśnie.
Macie świetny głos muzyczny.
I jeszcze raz właśnie dla obecnych Marków, którzy nie wymiękają, którzy zawsze są obecni. Dla tych stałych bywalców niech będzie tak. Explode!
Abyś powrócił jak najszybciej, chłopie.
Taka propozycja.
Czekamy na ciebie i będziemy czekać zawsze. Pamiętaj. My jesteśmy z tobą. Jesteśmy z tobą.
Albo grubo, albo wcale. Właśnie tak.
Byliśmy, jesteśmy i będziemy. Nie ma odwrotu. Odwrót? Nigdy. Trzymaj się, mordo.
Oczywiście zaproszenie do udostępniania. Nie ma spania, nie ma zamulania.
Jakie spanie, kurwa? Nie ma zamulania spania. Co jest spanie w ogóle? Zamulanie, spanie. Co? To nie istnieje. No właśnie o tym mówisz. I to jest zajebiste. Trzymaj się, mordo. Masz, kurwa, wrócić do nas. A ja sobie odpalę jeszcze coś więcej. Może. Chociaż jest policja pewnie w drodze. Przypał to przypał. Przynajmniej musi być grubo. Bam. No to bęc. Miłego. Życzę wszystkim fanom. Subskrybujcie, lajkujcie DJ DaRAS. Kurwa mać, macie subskrybować, bo jak nie, to ja was dojadę, ja was dopadnę tam. <laughs> Żartuję oczywiście, no nie dopadnę was, ale no byłoby miło, gdybyście tam dali suba DJ DaRAS, no. Ja się ucieszę, nie?
Tak właśnie nakręcamy. O, witamy Kota Garfielda.
Kot Garfield, o kurwa, Garfield tu jest. Gdzieś tam jest.
Krzycho kot się spierdolił na Facebooka.
No, DJ DaRAS, czekaj, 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 tu jest Garfield. Czekaj, znajdziemy Garfielda. Garfieldzie? Garfieldzie, Copperfieldzie? Garfield schował się do szafy. No dobra. Nie będę go wyciągał z szafy, nie będę robił dymów.
Również witamy na uzupełnienie
Jest druga nad ranem. Jeśli ktoś nie wierzy, tak, ściągnąłem okulary, sorry, ale tak, wygląda paskudnie bez okularów.
Albo niestety.
Pierwsza 57, żeby nie było. Nie wiem, czy widać, ale chyba widać. Jest pierwsza 57. A u mnie grube dymy. Garfield sobie buszuje po domu. Ja słucham live'a DJ Darasa i mam wyjebane.
Witamy Natana, siema, cześć.
I polecam wszystkim.
Tak właśnie dla tych wiksiarzy.
DJ DaRAS, co ty kurwa z nami robisz, chłopie? Przez ciebie kurwa tutaj mandaty płacimy kurwa za zakłócanie czegoś zwanego ciszą nocą. No cóż. Jebać chwytak. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim fanom. Subskrybujcie, lajkujcie DJ DaRAS. To jest mistrz kurwa. To jest mistrz mistrzów. I tyle. Tyle w temacie ode mnie. Mistrz mistrzów. Lajkujcie, subskrybujcie. No cóż. Tyle w temacie. No to ba. A ja idę sobie zrobić zapiekankę. Miłego. Trzymajcie mi. To będzie pojebany vlog. Pa. <laughs> Gruby melanż zawsze musi być. U mnie zawsze.
Życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze właśnie chciałem pozdrowić Izabelę, fankę DJ DaRAS. Świetna fanka. Naprawdę wspiera DJ Darasa niesamowicie. Jest mi to naprawdę po prostu niesamowite dla mnie. Iza, rób to, co robisz nadal. Po prostu bądź sobą. I tyle. Bądź sobą. Wspieraj dalej naszego kochanego DJ-a. Przecież to jest nasz DJ, kurwa. To jest nasz ziom. To jest nasz ziom. Po prostu. To jest nasz mistrz. Także Iza, pozdrawiam cię.
Dla ludzącego Krakowa, dla ludzącego Poznania, o właśnie tak.
No właśnie, dla takich chwil.
Skąd jeszcze nas słuchają?
Dla takich chwil pozdrawiamy. No i przede wszystkim też Madzia.
Klimatycznie.
No i reszta. Wszyscy, którzy są na live'ie.
Jest miasto? O tak.
Sorki, że tak macham kamerą, ale jest druga nad ranem, a jestem najebany. Także, wszystkiego dobrego, moi drodzy. Życzę wam wszystkiego dobrego. Miłego wieczoru. DJ DaRAS, wracaj do nas szybko, mordo, kurde. Bo ja normalnie nie ręczę za siebie. Tutaj będzie pirotechniczny boom, kurwa, jak nie wróci szybko. <laughs> Z pirotechnikiem się nie zadziera, mordo. Pamiętaj. Z psychopatą zwłaszcza. <laughs> Cicho. Dobra. No. Także, mordeczki. No wszystkiego dobrego wam życzę. Bawcie się dobrze. Sorki, że za kamerę trzymam. Ale jestem najebany. No wiecie, no.
Jest z nami Gostyń, jest z nami Brzeg Opolski, o tak.
Wszyscy są z DJ-em Darasem, także...
Dla tych, co nakręcają, dla tych, co nie wymykają, dla tych, co nie mogą spać, właśnie dla tych nocnych marków.
No dokładnie. Budzimy sąsiadów, kurwa, nawet jak cię nie ma.
Zakręcamy jak zawsze na pełnym spontanie.
I to jest najpiękniejsze. Nie ma spania. Budzimy, budzimy, dzień dobry. Wstanowy dzień.
To upalne wieczory.
<laughs> No, dzisiaj jest upalny. Te, trafił w sedno. Mistrz. Mistrz, kurwa. Trzymajcie się. Mordeczki. Dobrego wieczoru życzę. Abyście się bawili tak dobrze jak ja. Ja właśnie dzwonię po pizzę. No i oczywiście live DJ Darasa lecą, kurwa, do późnej nocy. Nie ma, sorry za przekleństwa,
Polska wolno pozdrawia, pozdrawiamy.
troszeczkę za dużo tego. Ale
Dla tych świrów, dla tych wariatek, nie inaczej.
nie jestem psychopatą ani świrem. Halo, halo, halo. <laughs> Ram pam pam pam. I do przodu. Trzymajcie się, mordy. Wszystkim życzę.
To już leci klasyk, mówię wam. Będzie cacuczko.
Łababen.
Cudeńko.
Życzę wszystkim udanego wieczoru. Z mojego studia pozdrawia szef Crazy Wizard Pyro. Miłego wieczoru, subskrybujcie, lajkujcie DJ DaRAS. Ja dzisiaj do białego rana się bawię przy jego live'ach.
Polecam wszystkim. Sorry za kamerę, ale obsługuję ją sam. Brak kobiecej ręki ewentualnie. Po prostu spontan. A spontan spontan.